Cześć! W dzisiejszym odcinku challenge.
Przesuwaj się. Niestety nam coś się zacięło, ale dobrze, że...
No kurde!
<laughs> Ale dobra, to po prostu jest, że druga część. Te pytania odpowiedziałam chyba źle. Dwa razy.
Dwa dobrze. Dwa dobrze miałeś.
No.
Okej, teraz czas na mnie. Czekaj, najpierw jest... Okej.
Okej, pierwsze pytanie.
Nie, ja słyszę ciebie.
Słyszysz?
Tak, ja cię słyszałam. O.
A, nie patrz. No!
No nie!
No!
Kurde.
O, dobra. Nie patrz się. <laughs> Nie patrz, zamknij oczy. Okej. Pierwsze pytanie.
Co?
Pytanie!
Aha!
Pierwsze. Jak
Jak
nazywa
zwie
się
się
mój
płyn?
pies?
Jak się nazywa płyn? Jak się zwie płyn? Płyn.
Kiedy
Kiedy
przyjechałam
przyjechałam
do
na
tego
ptaka
miasta?
Piasta. A ja wiem. Juhu, juhu.
Kogo
Kogo
najbardziej
wyprowadzę?
lubię?
Lubię. Kogo wyprowadzę? Lubię. Nie!
Jak
Gdzie
nazywa
nazywa on płyn?
się mój
Tata. Jak nazywa się twój tata? A, też zapomniałam. Edward? Nie, ja wiem. Na E, nie?
Nie wiem, masz jeszcze dwie szanse. Dobra, damy jej jeszcze jedną literkę.
Nie wiem.
R, R.
E, R. Nest!
Dobrze, <laughs> dobrze.
Ernest.
Chwilowo weszła moja mama, ale dobra. Gdzie
Gdzie?
się
Dalej. Co? Jeszcze raz. Się
poznałyśmy?
potknęłyśmy. Jak robiliśmy challenge yoga.
Okay.
A to już chyba wszystkie źle myślę.
Dobra, więc tak. Jak nazywa się mój pies? Źle.
Jak płyn powiedział.
Kiedy przyjechałam do tego miasta? Źle. Kogo najbardziej lubię? Źle. Jak nazywa się mój tata? Dobrze. Gdzie się poznałyśmy? Dobrze. No, źle znaczy.
<laughs> Gdzie się potknęliśmy, ja powiedziałam.
Gdzie się spotkałyśmy? No więc okej, to wszystko. A yoga challenge to my niedługo nagramy, jeszcze na pewno dzisiaj, bo dzisiaj akurat to jest niedziela i taki, wiecie, dzień nie nudny. Więc
Nudny, ale coś trzeba robić.
no właśnie. Więc dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie i żegnamy. Pa, pa, pa.
Pa, pa! Mua.